Widzicie? <laughs> Jest cudeńko. I jest drugie. Kochani, pierwszy raz w życiu parę znalazłem. Oj. Ale jestem zmęczony. Od szóstej na nogach. Ale jest piękny czternastak najprawdopodobniej. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem. Siedem. Widzę drugiego tutaj. Moja tajga. <laughs> O, jest i drugi. Tylko kurde, zastanawiam się, czy to jest parka z tego roku. Oj. Ja nie wiem, czy on tu nie przeleżał cały rok. To nie jest parka z tego roku. To jest para z zeszłego roku na sto procent. Gdzież on tutaj bidula przeleżał tyle cały rok? Kurde, no, nieprawdopodobne. Chyba że nie wiem. Już sam. Nie, tegoroczny. Dobra, udało się mi. Wiedziałem, że to jest fajny byczek. Nagrał mi się na, na fotopułapkę mm, gdzieś dwa tygodnie temu. Już miał naprawdę sporo odrosty. Wiedziałem, że to musi być coś ładnego. Nie jest to jakiś gigant, ale jak tutaj na nasze możliwości jest ok. Dobra.
Pierwszy raz, tak jak mówię, udało mi się podnieść parę. Raz. I, i dwa. Małopolska. <laughs> Pozdrawiam Was, kochani. Miłego weekendziku.